Wszystkim siemaneczko, jestem Max Śmieszny. Dzisiaj gramy na Bedwars Solo. Taka dwie, trzy rundki, dwie raczej. Zagramy i no, zaczynamy. Spróbujemy coś dobrze rozegrać. Jestem już rozgrzany, dogrzany do czerwoności. Chłopie. Zagrałem już tyle rundek w te Bedwarsy. Przed chwilą. Nawet bez zabudowy zagramy. Dzisiaj taki challenge bez zabudowy. Co jest? Jak on to przeżył? Gościu! Cheater, aha. No, cheater. No gościu, no cheaty! No, jak ty bijesz, chłopie? Cheaterze mały. Walony. Dobra, lecimy sobie na diamenciki. Lecimy sobie do zielonych. Ała! Dostałem mega dużo obrażeń. I to mi się nie podoba. Rozjedzmy sobie refila. Zatańczmy polonez. Zjedzmy sobie refila. Podjedziemy tego żółtego. Hop. A, okej. Frajer. Oj, to mi się nie podoba. A, dobra, spadł. Aha! Ale dziwne hity. Cheater. Przyznaj się, że sobie cheatujesz. Dobra. Okej. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. I lecimy. Zielonego nie ma, mój sąsiad raczej będzie zielonym. No. O dobra, i czerwonego nie ma. Nie mam sąsiadów. A nie mam morski. Dobra, to lecę podjechać morskiego. Mnie się będzie totalnie nie spodziewał raczej.
Dobra. Okej, kupujemy sobie to, to. No i można już podjeżdżać ziomeczka. Aha, go już podjechali, okej. Więc ja lecę sobie na drugiego. A! Złoty mnie podjechał. No czemu nie zrobiłem ladera? XD. Aha. XD. Sobie więcej tego. No co jest? XD. No czy naprawdę lecisz do mnie? No co ty robisz? Chłopie, wynocha mi stąd. Niestety, ale będę musiał cię sklepać. Ziomeczku. No co za ziomek? Dobra, nara, wynocha mi stąd. Aha, złoty będzie diaksowy, okej. Dobra, to, to. I podlecę sobie do zielonego, raczej przeżyję. Ty. Ej, gościu God Bridge'a wali. Jeszcze mocnego dosyć. No, gościu jest chyba spocony. On tyle kasy wydał.
Pędzlujemy sobie refilka. Gościu, leć do mnie. Ale ja mu na to nie pozwolę. I pójdę go sklepię. Żeby nie myślał, że jestem jakimś bambikiem. No chodź tu. No, chcę walczyć. Chcę walczyć, no. Ło, co jest? Gościu. No, skacz. No. Aha. Jak dziwnie gościu bije. Jest w ogóle niepodejrzane. <laughs> Ej, sam niebieski mi został. Halo. To jest jakiś nieśmieszny żart. Serio? Sam pan niebieski. Serio? Ej no. I on to jest. Masakra. Tutaj postawię. Ej, bo ja sobie wyroz zniszczę! Jak jestem głupi! Rozjem sobie refilka. Szybko. Zabudujemy. A, GG! Wszystkim dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja wam dziękuję i pa pa.